Kiedy nagrywałem dla Was materiał o moim M T ku, obiecałem, że zrobię jeszcze jeden update. I ten update to było nowe oprogramowanie oraz wizyta na hamowni. Zrobiłem pierwszą wizytę na hamowni i później drugą. I każdy z Was był ciekaw, ile tak naprawdę da modyfikacja tego całego układu wydechowego, ile będzie z tego mocy. I tak oczywiście też się stało, dlatego zapraszam Was na nasz materiał. Ile można wyciągnąć z Yamahy M T zero siedem na układach wydechowych Scorpion. Najpierw w pełni fabryczna Yamaha M T zero siedem, którą miałem, pojechała na hamownię. Zmierzyliśmy ją i tam było pierwsze rozczarowanie, ponieważ, y, okazało się, że z siedemdziesięciu pięciu koni, które spodziewałem się uzyskać, znaczy spodziewałem się uzyskać trochę mniej koni, dwa, trzy konie mniej, czyli tam nie wiem, siedemdziesiąt dwa konie przypuszczałem, że to będzie miało. Okazało się, że tych koni było jeszcze mniej, a mianowicie sześćdziesiąt osiem i pół konia mechanicznego. No, trochę słabo generalnie wyszło. E, natomiast kiedy później przestudiowałem jakby inne wykresy fabrycznych Yamaha, które możecie znaleźć w internecie, jeżeli chodzi o model zero siedem, to generalnie właśnie większość, e, wykresów pokazuje między sześćdziesiąt osiem a sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, jeżeli mówimy o w pełni fabrycznym motocyklu. Dodatkowo po dłuższej rozmowie z chłopakami z hamowni okazało się, że w moim przypadku jedna rzecz była nieseryjna. Tylko jedna maciupeńka, maciupeńka rzecz była nieseryjna, a był nią filtr powietrza. Już był zamontowany sportowy filtr powietrza K N, dedykowany do tego modelu. I co się okazuje? Możecie zauważyć na wykresie, że on nie jest taki idealny, że delikatnie jest jednak poszarpany i na to wpływ mają dwie rzeczy. W niższej partii obrotów na pewno katalizator fabryczny i to w większości aktualnie nowych motocykli możecie zaobserwować. Na pewno w przypadku M T zero dziewięć jest dokładnie tak samo. W drugim przypadku niestety wpływ ma na to filtr powietrza, który potrafi już zasysać więcej tego powietrza do silnika, ale silnik nie ma dalej co z tym zrobić, więc de facto to też mogło wpłynąć pewnie na ten jeden, dwa konie mechaniczne, że jest słabiej, a na pewno na to, że wykres jest taki no, mniej przyjemny dla silnika, on nie pracuje tak jak powinien. Po dwóch miesiącach, gdzieś to tyle trwało mniej więcej, standardowy układ wydechowy wyleciał, wleciał układ Skorpiona. I gdybyśmy wymienili samą końcówkę, zyskalibyśmy tylko dźwięk. My chcieliśmy zyskać także większą moc, ale jakby nie mieliśmy wyboru, ponieważ w tych motocyklach po prostu, żeby cokolwiek zrobić, trzeba albo wybebeszyć fabryczny wydech, albo wymienić go na pełen układ wydechowy po prostu aftermarketowy. I tak się stało, dlatego wleciał do nas Scorpion full line, czyli pełen układ wydechowy i karbonowa końcówka. To oczywiście wpływa na fakt, że całość jest znacznie lżejsza, to jest kilka kilogramów mniej na motocyklu i oczywiście jest ładniejsza. No do tego także zupełnie inaczej brzmi, więc teraz posłuchajcie, jak to zaczęło brzmieć. Ładnie, prawda? Zobaczcie, jak to jeździ. I teraz jak to naprawdę ze sobą współgra. Generalnie układ wydechowy Skorpiona, kiedy mówimy o full line, nie o samej końcówce, projektowany jest w taki sposób, aby motocykl po wymianie seryjnego na ten aftermarketowy miał przyrost mocy na poziomie przynajmniej pięciu procent. Oczywiście musimy przy tym wymienić także wówczas już filtr powietrza na sportowy. I tutaj możemy się zastanawiać między K N-em albo na przykład B M C. Ja osobiście z własnego doświadczenia już mogę polecić B M C. I taki materiał dla Was już zrobiliśmy w zeszłym roku, kiedy robiliśmy pomiar mocy na Kawasaki Ninja czterysta. Tam moc dokładnie wzrosła o pięć procent. Tutaj chcieliśmy dojść do czegoś większego. Czyli z tych naszych sześćdziesięciu ośmiu i pół koni mocy zrobić coś więcej. I kiedy mówiłem o tym chłopakom na hamowni, to trochę mi, trochę, w ogóle mi nie wierzyli. Generalnie pukali się w głowę i powiedzieli, że słuchaj, jak wrócisz dzięki temu do seryjnej mocy, takiej, którą podaje producent, to już będzie super. Zrobiliśmy nowe oprogramowanie silnika. Tym się zajął Hemer Motors. Podłączyliśmy sondę Lambda, motocykl jeździł, zbierał dane. Dzięki temu mogliśmy skonfigurować go na nowo. I motocykl tak, po pierwsze zaczął mniej palić, bo tak jak przedtem miałem średnie spalanie na poziomie pięć siedem, tak po zmianie mapy, e, układu wydechowego, wszystkiego tego, e, średnie spalanie mam na poziomie pięć dwa. I naprawdę nie oszczędzam w ogóle tego motocykla, on sobie bardzo ładnie jeździ. Po drugie, ja odczułem już znaczny wzrost mocy. I nie odczułem tego na prędkości maksymalnej, bo tych prędkości jakoś specjalnie nie testuję w tym M T ku, on zawsze powyżej dwustu po prostu będzie już mniej stabilny. Natomiast faktycznie możecie zauważyć, że ten motocykl już nie stawał tylko na jedynce i to tak było, że na jedynce przy odpowiednim momencie, przy, przy odpowiednich obrotach on po prostu wstawał. Teraz na jedynce jakbyś po prostu nie odkręcił, on zawsze będzie wstawał. Mało tego, dokładnie to samo dzieje się na dwójce i dużo łatwiej go utrzymać po prostu jadąc na kole. Dużo fajniej się jeździ tym motocyklem. Więc pojechałem na hamownię i sam się zastanawiałem, co będzie. Bałem się trochę, że dojdziemy co najwyżej do tych siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Zrobiliśmy oczywiście pomiar próbny, pomiar pierwszy, pomiar drugi.
I co się okazało? Wyszło nam, uwaga, wzrost mocy do osiemdziesięciu koni mechanicznych i ponad siedemdziesięciu jeden niutonometrów, więc możecie sobie szybko policzyć, że z sześćdziesięciu osiem i pół koni na osiemdziesiąt koni mechanicznych to jest dużo. To jest więcej niż dziesięć procent, które chcieliśmy uzyskać, więc uważam ten projekt za sukces. Bardzo fajnie to udało się zrobić. Ja jestem osobiście bardzo zadowolony. Myślę, że teraz ten M T jeździ tak, jak powinien, bo jak wiecie z poprzednich odcinków, to udało się także zrobić układ hamulcowy, zawieszenie, wygląd całego motocykla. I teraz jeszcze ważna rzecz, rzućcie okiem na drugi wykres. To, co zaczęło się robić tam, to po pierwsze moc jest dostępna w większym zakresie obrotów. Ona jest dużo gładsza, te po prostu wykresy już nie są takie poszarpane, bardzo ładnie idzie, nie ma spadku w środkowym zakresie i przede wszystkim pełna moc jest dostępna już po nieco powyżej dwóch tysięcy obrotów, czyli o tysiąc obrotów szybciej niż w poprzednim modelu, a także motocykl, w zasadzie sam silnik, ciągnie tą moc dłużej, wyżej, więc jakby dostępna jest szybciej, jest jej więcej i dostępna jest także dłużej, więc pod każdym względem ten silnik po prostu pracuje lepiej, przyjemniej, mniej pali. Generalnie, jak dla mnie, nie ma żadnych minusów poza tym, który upływ wychodzi z waszego portfela. Niestety za to wszystko trzeba zapłacić, jeżeli chodzi o full line, czyli w taki zestaw jak w moim przypadku, to za układ wydechowy e, trzeba zapłacić trzy tysiące dwieście złotych. Jeżeli chcielibyśmy wymienić samą końcówkę w swoim motocyklu, czyli mamy inne motocykle niż, niż mój M T E C, możemy to zrobić. Koszt jest od tysiąca do dwóch tysięcy trzystu złotych, natomiast tutaj wzrośnie Wam głównie dźwięk, niekoniecznie moc. Koszt filtrów sportowych to jest od dwustu do trzystu złotych, w zależności od tego, jakiej marki, do jakiego motocykla. I do tego jeszcze mapa. Koszt mapy na hamowni to jest około tysiąca złotych. Jeżeli to wszystko sobie podliczycie, to mniej więcej tyle, ile kosztuje zmodyfikowanie naszego motocykla, ale w każ-, jeżeli chcecie zrobić fajniejszy motocykl i możecie sobie na to pozwolić, to uwierzcie, warto, fajnie to wszystko wychodzi. Ważne informacje na sam koniec. Scorpion daje dożywotnią gwarancję na swoje układy wydechowe, więc jeżeli za dziesięć lat wystrzeli Wam tłumik z jakiegoś dziwnego, nieokreślonego powodu i jesteście pierwszym właścicielem, macie dowód zakupu, to spokojnie dostaniecie drugi, taki sam albo dedykowany po prostu do Waszego motocykla. I uprzedzając, y, wszelkie pytania, tak, dźwięk jest tak, Marcin Głowacki, czyli Polish Ninja, także od tego roku będzie jeździł na takich układach wydechowych. I jeżeli robicie ten układ wydechowy full line i nie macie nigdzie żadnego speca w okolicy, to spokojnie do tych wersji full line nie trzeba robić mapy. Wówczas wzrost mocy jest na około pięć procent. Dopiero kiedy chcemy mieć więcej, wówczas robimy mapę i to też jest warte zainteresowania. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o tym, jak Wam się podoba ten dźwięk, wygląd tego układu wydechowego i czy podobają Wam się materiały takie jak ten, bo M T, projekt M T zero siedem już się skończył.
Ale ten sezon przyniesie nam zupełnie nowy motocykl i nowy projekt. Także mam nadzieję, że jesteście ciekawi i cierpliwi, bo niedługo się już to wszystko okaże.